To już piętnasta edycja, ten czas bardzo szybko leci, ale bardzo się cieszymy, bo ten kongres powstał tutaj, tutaj się narodził i przez te piętnaście edycji z nami jest i oczywiście będzie jeszcze dłużej. No i co najważniejsze, gromadzi coraz to większą rzeszę ludzi, bez względu na to, jakie czasy mamy, bez względu na to, czy są jakieś obostrzenia, czy nie. Cały czas funkcjonujemy i to bardzo cieszy i z tego jesteśmy na pewno bardzo, bardzo dumni.
Europejski Kongres Gospodarczy w Katowicach to niewątpliwie umocnił tą swoją pozycję jako największa impreza gospodarcza w Europie Centralnej. Blisko jedenaście tysięcy gości stacjonarnie przez te trzy dni. Najważniejsze osoby w biznesie, najważniejsze osoby w polityce, w samorządzie, w administracji. Także bardzo cieszymy się, że kongres już tak powrócił z pełnym impetem po, po tej trudnym okresie takim pandemicznym. Zawsze staramy się wspólnie z naszymi partnerami, gośćmi wybierać to, co rzeczywiście jest najważniejsze dla, dla biznesu, dla gospodarki. W tym roku wybraliśmy pięć, można powiedzieć, takich głównych nurtów, czyli z jednej strony odporność i konkurencyjność gospodarki w Europie w kontekście tych nowych, trudnych geopolitycznych uwarunkowań. Z drugiej strony transformacja sektora energii, to jest niesamowicie ważne znowu w kontekście bezpieczeństwa energetycznego, bezpieczeństwa dostaw cen energii. Zielona transformacja, zielona transformacja całego naszego życia, zielona transformacja gospodarki, samorządów, cyfryzacja. Cyfryzacja no, już dotyka każdego z nas ze wszystkimi tymi pozytywnymi elementami, ale też z różnymi ryzykami. O tych ryzykach też tutaj rozmawiamy. No i ten piąty, ale bardzo ważny nurt tematyczny kongresu to Ukraina, wsparcie i odbudowa Ukrainy, bo musimy cały czas konsekwentnie wspierać Ukrainę, ale też rozmawiać o tym, jak odbudować Ukrainę już po wojnie.
Podpisaliśmy porozumienie z Polską Agencją Inwestycji i Handlu. Bardzo dobre, bardzo ważne wydarzenie. Katowice od lat y, działają w taki sposób, by przyciągać inwestorów, y, by zwiększać potencjał gospodarczy i miasta, i regionu. Nasi przedsiębiorcy są wspaniali, są aktywni, y, są konkretni, są bardzo skuteczni. Staramy się im dorównać jako samorząd, stwarzając warunki do tego, by mogli inwestować, mogli pracować w jeszcze lepszy sposób.
Umowa ma na celu zacieśnienie współpracy, a może też nadanie nowego kształtu współpracy pomiędzy miastem Katowice a reprezentowaną przeze mnie agencją. Polska Agencja Inwestycji i Handlu realizuje dwa zadania. Jednym z zadań jest pozyskiwanie inwestorów zagranicznych, drugim wsparcie polskich eksporterów na drodze do eksportu ich dóbr produkowanych w Polsce za granicą naszego kraju.
To jest bardzo dobry pomysł, żeby również można było się wystawić i zapraszać tutaj gości kongresowych do nas w nasze przestrzenie. Między innymi miasto Katowice, myślę, z bardzo efektownym i efektywnym stanowiskiem symbolizującym tą też gospodarkę naszego miasta, bo wprawdzie historyczną, bo nawiązujemy tutaj naszą zabudową do Nikiszowca, tworząc właśnie taki zielony Nikiszowiec, takie miejsce, w którym możemy spokojnie odpocząć, w którym możemy porozmawiać, podyskutować o naszej przyszłości.